Dzisiaj, czwartek, 1 czerwca, jedziemy z Markiem na ryby. Mamy godzinę 16, mniej więcej na 17 będziemy na miejscu. Będziemy najpierw łapali na fidery żywca, a potem zasadzimy się na sumy. Spędzimy nad wodą calutką noc. Zobaczymy, może coś w końcu weźmie. Jesteśmy w drodze do Serocka. Mamy nadzieję, że coś nam dzisiaj wpadnie na hak. Panie Marku.
Bocian i szpak.
Bocian i szpak. Ale może wpaść jeszcze perkos albo kormoran.
No, tak.
Niedługo będziemy w Serocku i wypływamy. Będzie się jechało tragicznie. Godzina przed nami. Jesteśmy na miejscu. Ładujemy klamoty do łodzi i w długą. Marek, uwaga.
Uważaj, bo tam gówno jest.
Gdzie jest gówno?
Wdepnąłeś
Co ty?
w samym środku.
Boże. Nie przeklinaj, bo nagrywam. No. Marek, ja zawsze wiosłuję z lewej. No to jedziemy. Ach. Marek, jestem w stanie kupić normalną kosę, abyśmy to wykosili. Bo na Allegro można kupić kosy tanio. Do jednorazowego użycia. To będziemy się najmować, Marek, do koszenia. <laughs> Z własnym sprzętem. Płyniemy na łowisko. Marek, dokąd płyniemy? Dzierżenin?
W górę rzeki.
Okej.
Masz te.
Niedługo słońce zajdzie. Tak, co?
Masz podpórki?
Tak.
Tak?
Oczywiście, że mam. 10 razy wszystko sprawdzałem, cały ekwipunek.
Powoli robi się ciemno. No tak? Aha, okej. Ja też wykonuję rzut numer 1. O tej porze ryby są na płyciźnie. No. No to czekamy na ładnego żywca. Marek nęci, rzuca kulę. Tylko nie wrzucaj wszystkich od razu, przyjacielu.
Nie, zostawimy.
Oczywiście, na rano. I po ile te kołowrotki?
99.
To niedrogie. Ładny księżyc, zobacz.
Za darmo.
99 zł.
Dwoma kulami to
Rozpoczyna się żabi koncert. Niedługo zapadnie całkowity zmierzch i już nic nie będzie widać i nie będzie można filmować. Wędki w wodzie. A ja czuję, panie Marku, że może być problem z żywcem.
Chyba w ogóle nie ma nie to miejsce.
Jedno skubnięcie było i to wszystko. Spędziliśmy z Markiem całą noc na łodzi i to jedyny połów, dwa karasie. Co prawda bardzo ładne, no ale tragedia, tragedia. Marek, próbujemy dalej, może coś dołapiemy poza tymi dwoma karasiami. Właśnie coś mi wzięło. Zobaczymy, co to jest. Nieźle ciągnie. No Marek, co to będzie? O, o ty w życiu. Co? Leszczyk. Kurwa. Co? No chodź, chodź. Chodź do tatusia. Kurczę blade.
O, mam go. Godzina 7 rano. Kończymy łapanie. Dzisiejszy wynik: 2 karasie i 1 leszcz. Nie śmiem nawet powiedzieć, że następnym razem będzie lepiej, bo prawdopodobnie nie będzie. Marek mówi, że nic nie wiadomo, ale ja już wiem.